Żyd ściśle trzymający się zasad koszerności nie ma łatwo. Nie zazna choćby smaku carbonary z prawdziwego zdarzenia, nie skosztuje też cheeseburgera, a węgorz mógłby dla niego w ogóle nie istnieć. Same potrawy dla koszernego Żyda to jednak nie wszystko, bo szczegółowe zasady nie ograniczają się jedynie do kulinarnych przepisów, ale też precyzują kwestie związane z ich przygotowaniem, czy wskazują, jak nie wolno spożywać potraw. I tak na przykład odpada popicie mięsnego obiadu szklanką maślanki, no chyba że poczekamy minimum trzy godziny. Są też zasady dotyczące właściwego używania sztućców podczas przygotowywania dań, uśmiercania zwierząt zanim trafią na stoły, a nawet picia wina będąc w gościach. W związku z tym pytanie, które ciśnie się na ustach, to skąd pochodzą tak precyzyjne nakazy i w sumie z jakich powodów je ustalono? I od tego zaczniemy. Na tyle, na ile to możliwe, nie chcę zanudzać, więc zamiast wyjaśniać różnice w przykładach Biblii, po prostu wspomnę, że wszystkie zasady są zapisane w Torze, czyli w podstawowym przewodniku po świecie dla wyznawców judaizmu. A jeszcze konkretniej to w jednej z jej ksiąg, czyli w Księdze Kapłańskiej. Mówi się, że coś jest koszerne, prawda? Termin koszer w jidysz oznacza czysty, a wszystko, co nie jest czyste, jest trefne. I taki też podział obowiązuje w judaizmie. Koszerne lub trefne. Koszerne potrawy są przyrządzane w zgodzie z tak zwanym kaszrutem, czyli po prostu wedle zasad zapisanych w Torze. I jakie notabene smaczki znajdziemy między zasadami kaszrutu? W niemałym stopniu kaszrut skupia się na kwestiach mięsnych. Dozwolone jest spożywanie jedynie zwierząt czworonogich, ale zanim zaczniemy je przyrządzać, koniecznie musimy zwrócić uwagę na ich kopyta, bo te muszą być rozdzielone. Poza tym akceptowane są wyłącznie przeżuwacze. Stąd krowa i koza są ok, a z kolei świnia czy wielbłąd odpadają. Zresztą w dużej mierze nie trzeba się tutaj ewangelizować z typów kopyt i technik żucia, bo Księga Kapłańska niektóre gatunki zwierząt wymienia wprost. Jako ciekawostkę podam więc, że wskazano choćby zające i góralkę, których za żadne skarby nie można podnosić do ust. A jak się ma sprawa z drobiem? Tu sprawa jest prostsza, bo Tora ma zabronione gatunki precyzyjnie wylistowane, a zatem te, których nie wymieniono, mogą trafić na talerze.
I stąd musimy z diety wykluczyć między innymi orła, strusia, sowę, kormorana czy pelikana. Upiekło się też niedosłownie bocianowi. Twórca tych zapisów nazwał je wprost obrzydliwością. Żydzi nie zakosztują też w dudku czy czapli, ale co istotne, wykluczony jest też nietoperz, co oznacza, że gdyby osoba, od której zaczął się cały ambaras z pandemią kowida, wzięła sobie do serca zasady koszerności, to pewnie nie musielibyśmy siedzieć pozamykani w domach na cztery spusty. A jeśli już jesteśmy przy latających stworzeniach, to znajdziemy i instrukcje dotyczące owadów. Czystymi są te odmiany, które skaczą. Stąd jeśli już musimy zjeść owada, to najbezpieczniej będzie wybrać szarańcze. A co z rybami? W końcu Jezus według Biblii rozmnożył chleb i ryby, więc to znaczy, że ryby są zaakceptowane, prawda? I stąd wiemy, że na pewno cudownie rozmnożonym gatunkiem nie był ani węgorz, ani sum, ani rekin, bo te są trefne. Wynika to z faktu, że zapisy wyraźnie mówią, że obrzydliwościami są istoty wodne nie posiadające płetw albo łusek. Przy okazji odpadają więc i owoce morza. Lecz to nie są wszystkie zasady dotyczące koszeru. Ot choćby gdybyśmy chcieli uraczyć się zapiekanką z kurczaka posypaną gołdą, to niestety musimy obejść się smakiem. A to dlatego, że nie można łączyć potraw z mięsem i nabiałem w jednej potrawie. Ba! Jeśli hebrajska babcia przygotowała pysznie wyglądający serniczek na deser, to musimy poćwiczyć silną wolę, bo dostępny będzie dla nas do spożycia najwcześniej po trzech godzinach po posiłku. Wśród Żydów znajdą się jednak i tacy, którzy będą się upierać, że przerwa musi liczyć sobie minimum sześć godzin. I oczywiście potrzebujemy wówczas nowego zestawu sztućców i naczyń. Nie wolno dotknąć sernika widelcem, który wcześniej dotknął mięsa, no ale to jest akurat i u nas oczywiste. Zapytasz może całkiem słusznie, a dlaczego tak w ogóle? Z czego wynika taka zasada? Mianowicie kilkukrotnie w Torze możemy przeczytać wskazanie: nie będziesz gotował koźlęcia w mleku jego matki. I mam nadzieję, że jest to na tyle jasne, że nie muszę tego wyjaśniać. Skoro już jesteśmy przy koźlęciu, to czas na małą ciekawostkę. Czy zastanawialiście się kiedyś, skąd się wzięło powiedzenie o koźle ofiarnym? W Księdze Kapłańskiej, którą dziś tak często przytaczam, czytamy, że Aaron, brat Mojżesza, położył ręce na głowie specjalnie wybranego kozła, na którego przeniósł winy całego ludu, by następnie takiego kozła zepchnąć z urwiska w przepaść w ofierze. I to jest właśnie ten kozioł ofiarny. Wracając do zasad koszeru, jeśli zaproponujesz ortodoksyjnemu Żydowi kieliszek wina, to raczej licz się z odmową.
Ale jak to? Przecież wino to bardzo ważny element tradycji żydowskiej. Przecież Jezus w Kanie Galilejskiej zamienił wodę w wino, prawda? Przecież pija się na Eucharystiach jako symbol krwi Jezusa. To dlaczego Żyd miałby odmówić? Z czystej przezorności. Aby bowiem wino było koszerne, rabin musi przyznać winu certyfikat koszerności, zgaduję, że za parę ciężkich szekli. Ale nie ma się co dziwić, bo jest co sprawdzać. By wino otrzymało certyfikat, trzeba zweryfikować, czy procesem wyrobu wina zajmowali się wyłącznie religijni Żydzi. Jeśli nie, to klops. Nie mogły też przy jego produkcji brać udziału kobiety, chyba że Żydówki przestrzegające zasad koszeru. Winnica musi też co siedem lat odpocząć, a między krzewami winogronowymi nie mogą rosnąć inne krzewy. Na koniec winogrona można zbierać z krzaków wyłącznie od czwartego roku owocowania. Zdaje się, że nie jest łatwo spełnić takie kryteria, ale zasady to zasady. Wypada zadać pewne pytanie. Po co to wszystko? Owszem, jest to zapisane w Torze, więc nie podlega dyskusji, ale jest też drugi powód. Judaizm mocno wierzy w dyscyplinę, stąd poza trzymaniem się koszerności mamy również mnóstwo innych równie zadziwiających, co wymagających zacięcia zasad. Żydzi wierzą jednak, że jeśli ktoś da radę zachować dyscyplinę w jednej sferze życia, to będzie mu też łatwiej zdyscyplinować się w innych. Tylko że te zasady w dużej mierze prowadzą do samoizolacji narodu żydowskiego. Choć zastanawiając się nad tym głębiej, to czy taki aby nie jest zamysł? Dzięki temu te zasady przypominają o odrębnym, wyjątkowym statusie Żydów w hierarchii świata. I to by było tyle na dziś. Dzięki za Twoją uwagę i do usłyszenia za dwa tygodnie. Przyjemności.